Dojechały do nas nasze nowe R3 z nowym fotelem i na nowym oprogramowaniu Dynamic R3. Proszę zobaczcie. Siadamy. Cyk. Co nas odróżnia? Potencjometr, którego nikt nie ma. Te wszystkie chińskie sprzęty nie mają czegoś takiego jak potencjometr. Tu mamy przód, tył, guziczek i pierwszy i drugi bieg jeszcze. Wysoki klaksoniki. I teraz tak, przekręcamy kluczyk. Jest kilometrówka. Baterie 2,75. Zobaczcie. Ustawiam sobie teraz na najwolniejszy. Odbijam gaz. Jestem na sklepie. Na maksa. O, do tyłu jadę. Dodamy do przodu. Proszę. I to jest minimalna prędkość. 2 km na godzinę. Kolejną sprawą jest to, że jest moc silnika ustawiony na 10%. Do każdego tego sprzętu zamówionego u nas mamy coś takiego jak controller Dynamic. Proszę. Wpinamy go komputerkiem. Pyk. I na życzenie klienta możemy zmienić reakcję pojazdu, prędkość minimalną, maksymalną, jak daleko mamy wysięg potencjometru, czy ma pełny gaz być zaraz na samym końcu, czy tylko w połowie. A także możemy komuś ograniczyć moc, jeżeli ktoś komuś zabroni. Pełna regulacja, dostępne kolory zobaczycie już niebawem. Fajne LEDowe oświetlenie. No i wyrób medyczny. To, czego brakuje wszystkim innym pojazdom. Nie jest to skuter, nie trzeba tego rejestrować. Jest to wyrób w 100% medycznych, samoistnie hamujący dzięki dużemu silnikowi i elektromagnesom, które są tu zastosowane. Czteroszczotkowy silnik. Już niebawem zobaczycie inne sprzęciwa.